Witold Sielewicz, związany z opozycją w zasadzie tak czynnie od 1979 roku, ale ja byłem związany z redakcją Robotnika. Z Nową tak zacząłem się bliżej, jak to się mówi, kolegować, gdzieś początek lat 80., bo wtedy, gdy udało się uruchomić dosyć spore moce produkcyjnej Robotnika, wydawaliśmy bez problemu ponad 20 tysięcy egzemplarzy co 2 tygodnie, przygotowałem ekipę, które szczerze mówiąc trochę stały puste, były do wykorzystania. Więc, a też mieliśmy pewne pomysły w Robotniku, żeby oprócz czasopisma wydawać proste takie broszurki dla ludzi pracy z zakresu historii, w szczególności, a niektórych takich spraw jakby programowych o ruchu socjalistycznym, o historii ruchu socjalistycznego, tego co się dzieje gdzie indziej. I tak powstał pomysł stworzenia wspólnej biblioteki Robotnika i Niezależnej Oficyny Wydawniczej, która miała być przeznaczona dla świata pracy. Te uzgodnienia wstępne prowadziłem z Markiem Chimiakiem i wtedy dopiero się zakolegowaliśmy. Tak, byliśmy mieszkańcami Ochoty, więc nam jakoś to łatwiej szło. Do czasu, jak to się mówi, tego karnawału wolności, czyli Solidarności, udało nam się wydać 4 takie broszury. To było o PPS-WRN, o programie PPS-u z 1937 roku, który formalnie w dalszym ciągu obowiązywał, o PSL-u i dzieje sprawy Katynia. To taka była broszurka przez Łojka w konspiracji, tak pod jego pseudonimem wydana. To było reprint od Głosu. Uzyskałem jakby głosy. I na tym się skończyło, no bo przyszedł nowy okres, jak to się mówi, i już nie było to potrzebne. Robotnik tak samo zakończył swoją działalność. A ja zostałem, szczerze mówiąc, kupiony przez środowisko Niezależnej Oficyny Wydawniczej, żebym przyszedł w ogóle do nich i zaczął dla nich pracować. I tak powoli praktycznie zacząłem przejmować funkcje menadżerskie. Pod moją opieką ja zacząłem się opiekować ekipami, które drukowały na offsecie. Poza tym, ponieważ znałem się na tym sicie, więc miałem ekipę, która drukowała okładki do książek i jeszcze w dodatku też miałem pod sobą parę takich ekip, które składały książki. No nie mówiąc o magazynach, to rzecz jakby normalna, bo to musi być, ale też uruchomiłem środowisko, które pisało na maszynie, więc pod moją gestią, no, trudno powiedzieć, że ale ja przygotowałem, znalazłem osoby i współopiekowałem się osoby, które na maszynach pisały te teksty, które później przygotowywaliśmy do druku.
Także kiedy moi koledzy, szczerze mówiąc, w okresie karnawału Solidarności zaczęli się zajmować polityką, bo i Mirek Chojecki, i Konrad Bieliński praktycznie odeszli od firmy, Grześ Boguta no nie miał czasu, też bardziej politykował, więc brakowało osób, które by tym zarządzały i tak naprawdę kierowały. Nie byłem w żadnym formalnym kierownictwie, ale byłem jedną z nielicznych osób, które były na formalnym etacie i to całkiem niezłe wynagrodzenie, bo moja pensja była druga co do wielkości Niezależnej Oficyny Wydawniczej po Marku Borowiku. Otrzymałem 16 tysięcy złotych, tyle samo ile Bujak jako szef potężnego regionu Mazowsze. Także byłem jednym z nielicznych prawdziwych, zawodowych tak, rewolucjonistów. Ale mówię, oprócz, ja mówię, opieka nad tymi ekipami drukarskimi, to przede wszystkim no oczywiście było przygotować te wszystkie materiały, które oni mają drukować, ale to oznaczało, że było trzeba przygotować miejsca, gdzie oni drukują, opiekować się nimi, przywozić, wywozić, ale to też było związane z budowaniem, jak to się mówi, magazynów też, które budowałem magazyny, w których przechowywaliśmy papier, bo trzeba ten papier, karton załatwiać, więc to też do mnie należało. Oczywiście w ramach tej szeroko pojętnych różnych działalności w Nowej to też człowiek się zajmował czasami przerzutami za granicy, przez morze, przez kolej. Więc tak jak już kolega wspominał, dosyć często człowiek się zastanawiał, że w zasadzie od osoby, która prawie że jest no, na granicy kompletnie prawa, no bo trudno nazwać przekupywanie celników, przekupywanie ludzi w sklepach, którzy nam dostarczali papier, rzeczą całkowicie legalną. No ale to było ku chwale ojczyzny. Natomiast jeśli chodzi o ekipy, to różne były ekipy, dlatego że ja byłem w okresie budowania, miałem najlepszą ekipę, najwspanialszą, Adam Grzesiak z Andrzejem Górskim i to była jakby podstawa tej niezależnej oficyny wydawniczej. Oprócz tego uruchamiałem nowe, jak to się mówi, takie miejsca, które no nie do końca wystartowały, bo podpisałem łącznie z Adamem Michnikiem z Komisją Zakładową Solidarności w Ursusie współpracę na temat utworzenia drukarni na terenie Ursusa, niezależnej oficyny wydawniczej. I tą drukarnią miał się zajmować Emil Broniarek. On już tam rozpoczął, jak to się mówi, wstępną produkcję. Zgromadziliśmy dwa offsety, no ale wybuchł stan wojenny. Następna była organizowana Wojtka Borowika i też był przygotowany lokal dla niej, wynajęte, delikatnie mówiąc, takie mieszkanie, w którym to miało być. Nie zafunkcjonowało. Ale oprócz tych zwanych normalnych naszych ekip mieliśmy tak zwane dojścia, czyli wykorzystywaliśmy zakłady pracy i przekupywaliśmy osoby, które miały dostęp do offsetu i oni po południu tłukli dla nas po prostu te książki, a myśmy je w odpowiednim czasie umówionym odbieraliśmy ten druk. No, czyli korzystaliśmy, jak to się mówi, ze sprzętu tych państwowego. I między innymi za to też miałem zarzuty prokuratorskie w 1981 roku za wydanie książki Dzieje sprawy Katynia i okazało się, że była wpadka, to była drukarnia Stronnictwa Demokratycznego i miałem ja i mój brat po prostu jeszcze Cholewiński z tego powodu zarzuty prokuratorskie i opiekę. Ale mówię, ja mówię, praca w tej niezależnej oficynie wydawniczej to było też tak, że my w zasadzie cały swój wolny czas towarzyski poświęcaliśmy tylko temu. Myśmy nie mieli praktycznie już później ani przyjaciół, ani znajomych, którzy by byli poza tym kręgiem. Nawet jak chcieliśmy cokolwiek załatwić, nawet z zaprzyjaźnionymi jak my wydawnictwami, no to czy ktoś się umawiał, obgadywał sprawy praktycznie czasami niby towarzyskie, ale w gruncie rzeczy całe zawodowe. Ale oprócz jeszcze tej działalności czysto wydawniczej, też mieliśmy coś takiego w okresie Karnawału Solidarności, jak kiermasze. Zorganizowaliśmy i ja byłem tą osobą, która to przygotowywała i, jak to się mówi, dostarczała ludzi, książki, prowadziliśmy normalną sprzedaż, no i trzeba było pilnować też i pieniędzy się z tego rozliczać. Z takich chyba największych kiermaszy to był kiermasz w Stoczni Gdańskiej z okazji pierwszej rocznicy wybuchu strajków, to był kiermasz w Bielsku Białej w zakładach i kiermasz w FSO na Żeraniu. Liczne, duże sprzedawanie tych książek schodziło wtedy ogromne tego ilości.
To już wszystko prawie zostało powiedziane. Nawet nie wiem, czy ta nowa w stanie wojennym była inna od tej, powiedzmy, w Karnawale Solidarności? Inaczej musieliście pracować? Czy większość maszyn przepadła i gdzieś trzeba było od nowa organizować, większość ludzi się wycofała, czy nie, czy dalej?
Nie, no, są, znaczy jakby były trzy etapy, czyli do 80 roku to troszeczkę jakby inaczej funkcjonowało. Okres tej Solidarności też troszeczkę inaczej, no bo rzeczywiście korzystaliśmy w wielu wypadkach solidnie współpracy już z organizacjami legalnymi, bo kilku z nas było zatrudnionych w Komisji Koordynacyjnej Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Ja też byłem tam na pół etatu i moją rolą było zorganizowanie też wspólnego wydawnictwa studenckiego Niezależnej Oficyny Wydawniczej. Do tego się przygotowywaliśmy, ale nie wyszło. Ale korzystaliśmy z układów NZS-u, jeśli chodzi o dystrybucję książek. No ale tu się przede wszystkim Szwajcer zarmował, no ale to nie jest tak, że tylko Piotrek tym wszystkim, ileś osób czasami mu pomagało, chociaż miało inny zakres swoich obowiązków, dlatego że to było w gruncie kwestia jakby towarzyskiej. No, jak miałem znajomych, no to mu sprzedawałem tych znajomych przez pewien czas, jakby holowałem i odwrotnie, jeśli Piotrek miał cokolwiek dla mnie, no to on mi to dawał. Natomiast No, też całkiem inaczej wyglądało w okresie już stanu wyjątkowego, wojennego, dlatego że ta konspiracja musiała być kompletnie już pełna. To już na trochę innych zasadach. I ja potem już nie zajmowałem się wydawaniem książek, tylko w momencie, kiedy opuściłem internę, ponieważ byłem solidnie na widelcu, doszli do wniosku moi koledzy, że trzeba uruchomić kasety i żebym ja pokierował wydawaniem tych kaset. Rozkręcał to Marek Borowik, ja odpowiadałem za technikę, a Jankowska w zasadzie odpowiadała za przygotowanie takie merytoryczne, co może być. Wydaliśmy gdzieś ponad 40 kaset, ale to były różne piosenki, ale to były też audycje i czytanie książek. No mówię, pierwsza kaseta, jaka wyszła, to była kaseta, którąśmy wydaliśmy na Święta Bożego Narodzenia i to były piosenki internowanych, które były nagrywane w obozach dla internowanych. Zielona Wrona to była pierwsza kaseta, któraś później z kaset też była z piosenkami internowanych. Ale za chwilę te pierwsze kasety w ogóle były kasetami raczej muzycznymi, bo to był Gintrowski, to był Kaczmarski, to był Wójtowicz, później był Młynarski, Kelus. Ale z biegiem czasu więcej tych kaset było właśnie w postaci jakichś audycji radiowych, w postaci czytania książek, skrótów książek, czyli troszeczkę zastępowało to prozę, czasami teatr, no trudno to tak powiedzieć, reportaż, więc szeroka tak. I te kasety były sprzedawane, cena była gdzieś chyba około 600 zł. Te kasety załatwialiśmy znowu, gdzieś kupując na rynku, przepłacając. Pomagał tutaj sporo stryjek Boguty, czyli naszego szefa, dlatego że on prowadził taki sklep z artykułami technicznymi, w których między innymi były kasety, czyli tam radia, telewizory plus kasety. Sporo nam pomagał, bardzo dużo kaset kupowaliśmy w Peweksie, ale tej gorszej jakości. Gdzieś tam trochę z przemytu, trochę od innych dokupywaliśmy. W każdym razie nakład z reguły był nie mniejszy niż 500 egzemplarzy każdego takiego tytułu. Od 500 do gdzieś do 1000.
Tutaj najbardziej drażliwy punkt. Nowa ASB, tajni współpracownicy, rewizje, inwigilacje. Jak to wyglądało?
Ale ja bym jeszcze coś dodał, dlatego że tak się złożyło, że w zasadzie pod koniec 1981 roku, no to kontrolowałem, jak policzyłem, praktycznie 3/4 mocy produkcyjnej Niezależnej Oficyny Wydawniczej. Ale coś takiego było, że czuliśmy, że będzie jednak ten jakiś stan wyjątkowy. Nie mówiliśmy wojenny, bo nawet nie wiedzieliśmy, że to będzie wojenny. I znaczna część środków, które wtedy uzyskiwaliśmy, a była dochodowa wtedy w tym czasie nowa, bo rzeczywiście te książki schodziły, wpadek było dosyć mniej, no, SBC nie miała czasu za wszystkimi ganiać. Praktycznie te wszystkie pieniądze pakowywaliśmy z Markiem Borowikiem w tworzenie magazynów papierów. I tego było dosyć sporo. I też za te środki Andrzej Górski z Bogdanem Grzesiakiem wynajęli willę Falenicy, która była tajną tak naszym punktem, gdzie mieli drukować i to właśnie ludzie Niezależnej Oficyny Wydawniczej wydali pierwsze numery tygodnika Mazowsze i pierwszy tygodnik Mazowsze był na offsecie i w kolorze jeszcze, z winietką kolorową.
Czy dzięki temu, że pan miał już taką wizję, że może dojść do takiej sytuacji, tak potrafiliście przewidzieć, uprzedzić cios.
Tak, ale to też i tak samo i Adam Grzesiak i ci, którzy oni uważali, że na pewno coś będzie i dlatego została wynajęta tajna, ale tak samo przygotowaliśmy, wynajęliśmy parę mieszkań od osób. Normalnie wynajęliśmy tego, gdzie mieliśmy zmagazynowane różne materiały, które się później solidnie nam przydały, aczkolwiek z bardzo wielu tych naszych zmagazynowanych materiałów później korzystali inni. No i nie chcę ukrywać, że też przyczyniłem się do lekkiej wpadki moich kolegów, czyli Grzesiaka i Adama, kiedy wpadła ich drukarnia, dlatego że im się, znaczy jak ja wyszedłem, nie mieliśmy specjalnego takiego kontaktu, on był bardzo jakby sporadyczny. I w momencie, kiedy się zorientowałem, że cały nasz potężny magazyn jest, delikatnie mówiąc, przez sympatyków, znaczy innych, którzy drukują, ale z nie naszej firmy, wyprowadzany, tylko zostawiali kartki, dziękujemy za wspólną sprawę, tak? Ale no niestety myśmy przecież, to nasz materiał, zapłaciliśmy pieniądze i potrzebne, kazałem wstrzymać jakiekolwiek wydawanie tego papieru. I moi koledzy w tym czasie, już nie pamiętam, czy w Milanówku drukowali, zabrakło im papieru, próbowali kupić, nie udało się. Dotarli oczywiście do tego magazynu, no ale tam był szlaban. Nie wydano im tego magazynu. I im zabrakło czasu, żeby dokończyć druk i zwinąć swój sprzęt. Oni być może chyba nie wpadli, ale uciekli, ale sprzęt wpadł. No i to, jak ja mówię, trochę przeze mnie tak. Była taka wpadka niezawiniona.
Wracając do tych tajnych współpracowników i do SB, właśnie wpadek, rewizji, inwigilacji, jak właśnie działaliście na tej linii ze Służbą Bezpieczeństwa? Czy wam deptała po piętach, czy tak się zgadza pan z tą opinią pana Piotra Szwajcera, że jakby chcieli, to by was zlikwidowali, widocznie nie chcieli, mówię o SB.
Nie no, oni próbowali mieć pełną kontrolę, ale to nie znaczy, że zakładali, że nas jakby zlikwidują. No, chcieli, tak szczerze mówiąc, sterować i wszystko robić, żeby mieć jakiś wpływ i wiedzieć, co się dzieje. Natomiast to, co Piotrek wspominał, no jednak nabór był raczej bardziej towarzyski. No więc w tych wyższych, jak ja to się mówi, warstwach niezależności trudno moim zdaniem było im ulokować swoich ludzi, no bo jeśli się wprowadziło osoby, które się znało 20-30 lat, no to człowiek naprawdę te osoby znał. Nigdy nie wiadomo, jak się czasami mogą zachować po przesłuchaniu, ale jeśli załóżmy nie wpadli i nie mieli kontaktu z służbą bezpieczeństwa, to nawet nie był ich w stanie ktokolwiek złamać. Natomiast na tym poziomie niższym, no my musieliśmy korzystać z dziesiątek osób, które były kompletnie przypadkowe i tutaj rzeczywiście infiltracja na pewno była dosyć spora, ale w wielu wypadkach nawet mieliśmy świadomość, że coś jest nie tak, Ale skoro ten na sicie drukuje, a wiedzieliśmy, że pije i sprzedaje informacje, to on dostawał towar, wydrukował, płaciło mu się i co z tego? No i co z tego, tak? Nawet. On nie robi jakby szkody. Natomiast no, my byliśmy już na tyle zaprawieni, że każdy z nas przed tym 80 rokiem był już rozpracowywany przez Służbę Bezpieczeństwa. Więc nasza praca była kompletnie trochę inna. My mieliśmy świadomość, że cały czas jesteśmy gdzieś tam prawdopodobnie obserwowani, więc staraliśmy się tak zachowywać, żeby no nie wpaść. No to znaczy, że jeśli przygotowywaliśmy drukarnię, to ona była odpowiednio przygotowywana. To znaczy, że było szukane miejsce, że był zwożony sprzęt, że były stworzone materiały. Później dopiero pojawiali się ludzie. Oni siedzieli tak długo, póki nie wydrukują tego. Zabierani byli ludzie, później był zabierany towar, a później załóżmy sprzęt albo tam odwrotnie, czyli jakby sukcesywnie. I w wielu wypadkach czasami gdzieś tam policja się dowiadywała w różny sposób, bo nawet sąsiad zauważył, że coś nie tak się w okolicy dzieje, to już tam z reguły nikogo nie było. Światek drukarski był jednak światem dosyć zamkniętym, bo to też był świat, który żył z tego. No nie ma co ukrywać, że już praktycznie koniec lat 70. osoby, które drukowały, otrzymywały za to wynagrodzenie, więc w wielu wypadkach było to całkiem przyzwoite wynagrodzenie, z tego sobie całkiem nieźle żyli. To też w ich interesie było, żeby nie wpadać, tak? Nie wpadać. Natomiast na tym poziomie trochę tam niższym różnie to mogło być, tylko że to nie robiło specjalnie jakby tutaj wrażenia.
A dlaczego NOWa nie przetrwała po 89 roku, skoro tak dobrze prosperowała i dało się żyć?
Nie, no to już widać było, to znaczy ta erozja w NOWej nastąpiła już w 85 roku, kiedy ludzie zaczęli odchodzić. Nie? To już był po 85 roku, to już był w wielu wypadkach bardzo nowy narybek, osoby, które jakby nie miały nic wspólnego wcześniej z Nową, a poza tym, no jak jednak ten 89 rok, ludzie skończyli tą swoją działalność, każdy poszedł swoją drogę. No, każdy, nie do końca każdy chciał być, nie wiem, albo drukarzem, albo wydawcą. No, życie nas zmuszało. No. Ja doszedłem do wniosku w 85 roku, że już bez sensu siedzieć w niezależnej oficynie wydawniczej, bo przed nami są inne wyzwania. Bardzo wiele, znaczy ruch wydawniczy był na tyle potężny, że niezależnie co by się działo, to te książki, czasopisma wychodzą. A nie było ludzi, którzy zaczęliby już myśleć powoli o tym, a co będzie, jak rzeczywiście się komuna przekręci. Ja zacząłem się bawić wtedy w samorządy. Namawiać, że zacznijmy się bawić w samorządu, bo nie mamy do tego przygotowane osoby. No. I dlatego odszedłem.
A czy część osób jednak pozostała w tym ruchu i jakieś wydawnictwa powstały z NOWej?
Znaczy, to takie próby były i w trakcie przecież nawet jeszcze przed 89 rokiem. No przecież Marek Borowik z Chimiakiem odeszli od NOWej, dostali od rządu koncesję na pierwszą niezależną wydawnictwo, bo władza uważała, że dobrze by było tych ludzi powoli wyciągać, niech oni sobie drukują normalne, przyzwoite książki.
Mhm.
No może nie takie, co by tam komuna wydała, ale zawsze jednak cenzura jeszcze funkcjonowała i próbowała jakby odciągać te osoby. To były pierwsze osoby, które uruchomiły wydawnictwo drukarnie, a potem Po kolei przecież Szwajcar tam coś zakładał, no, znaczy bardzo wiele, no przecież Marek Krawczyk, który też był w Nowej, większość osób, które coś przygotowywała do druku w Nowej, później w wielu wypadkach zakładała swoje wydawnictwa, tylko po iluś latach te wszystkie wydawnictwa padły tak naprawdę.
Rosner.
One się nie utrzymały na rynku.
Mhm. Dobrze, no i ostatnie pytanie. Właśnie, jaki to był dla Pana okres w życiu Nowa, jak Pan to wspomina?
No najpiękniejszy w życiu. Młody człowiek wchodzi w życie dorosłe, śliczne, piękne kobiety, różne lokale tajne, zamknięte, pieniędzy bardzo dużo, nie dlatego, że może aż tak dużo, tylko że człowiek nie miał żadnych specjalnych potrzeb i nie miał czasu ich wydawać. Jeśli ja dostałem tą pensję, to ja nie byłem w stanie na nią cokolwiek wydać. Tym bardziej, że nawet ja jako osoba menadżerska miałem tak zwane gratisy jeszcze z tych książek, czyli mogłem kogoś obdarować tego. Mało tego, przecież jak jeździłem załatwiać jakiś papier w delegację, to mnie się jakby zwracało mój poczęstunek, coś zjadłem. Nawet jak poszedłem kogoś przekupić, trzeba było się nawet upić, no to też tą wódkę się piło na koszt firmy. <laughs> Więc mówię, no to tak żartuję, ale nie, no rzeczywiście to był taki okres, kiedy człowiek sobie teraz nie jest w stanie wyobrazić, że można było tyle godzin non-stop funkcjonować, że spaliśmy naprawdę po te 4-5 godzin, cały czas człowiek był zmęczony, ale to funkcjonowało, bo ja daję taki przykład, no jeśli ja się kładę o godzinie gdzieś tam drugiej nad ranem spać i przyjeżdża do mnie urocza koleżanka z Krakowa, którą poznałem na jakimś tam objeździe z szukania tych różnych punktów. I kiedy człowiek już chce wreszcie tak grzecznie się w tym łóżku położyć, nagle budzą, budzą i mówią: Witek, zbieraj się, bo trzeba ulotki dla Ursusa wydrukować, bo oni chcą strajkować jutro. Nie? To był ten okres tam czerwca. No więc to są różne takie.
To było to poświęcenie.
Albo coś takiego, że zbieraj się, trzeba ewakuować, kurczę, jakiś punkt, bo jest podejrzenie, że być może może być wpadka. No i człowiek choroba, nie wyspał się, trzecia nad ranem, czwartym. A jeszcze było coś takiego, że w wielu wypadkach funkcjonowaliśmy rzeczywiście bardzo w godzinach nietypowych, czyli nocnych, bo jednak Służba Bezpieczeństwa pilnowała się pewnych procedur, że przed godziną 6 nie robiła rewizji. Więc my wiele tych rzeczy robiliśmy właśnie do godziny 6, czy ewakuacja lokalu, czy cokolwiek, te nasze życie w zasadzie po 12. Oni po 12 nie wkraczali i do godziny 6 załóżmy nie wkraczali. No więc to był ten czas, gdzie dosyć często wiele rzeczy się robiło.
I zgodziłby się Pan z tym określeniem bodajże chyba z jednej z piosenek Kelusa, że się walczyło zamiast orężem, to słowem drukowanym. Czyli rzeczywiście to była walka za wolność
Nie, no to było widać wyraźnie, tak, że jednak, tak, że to, co robiliśmy, jednak spotyka się z tą reakcją przeciwnej stronie i że w zasadzie ta linia frontu była na poziomie, ile my wydamy, ile tego rozprowadzimy, albo czy im się uda nas solidnie ograniczyć.
Wolnego słowa.
Ale jeszcze coś dodam, to znaczy oprócz, załóżmy, tych normalnych rzeczy związanych jakby z drukiem, To też spełnialiśmy funkcje usługowe też dla innych. No ja w wielu wypadkach jeździłem w Polskę i uczyłem ludzi drukować na przykład na sicie. Nie? No to się gdzieś tam pojawiałem, zamykano mnie na parę dni, przychodziły osoby do uczenia się, ja ich uczyłem, no i potem z powrotem wracałem. Więc bardzo wielu kolegów właśnie to też robiło. No, uczyliśmy inne osoby. Antka Macierewicza, Ludka Dorna też uczyłem na sicie.